Laserowy miernik prędkości, który no, zdecydowanie poprawi pracę policjantów, ułatwi pracę policjantów, gdyż jest to tutaj zastosowana najnowsza technika laserowa. Na pewno problemy będą mieli kierowcy używający antyradary, gdyż jest on nieosiągalny dla tych urządzeń. Czas pomiaru tego urządzenia, prędkości oczywiście, wynosi zaledwie zero przecinek trzy sekundy. Potrafi zmierzyć prędkość z jednego kilometra, czyli z bardzo dużej odległości w porównaniu do urządzeń, które do tej pory posiadaliśmy. Dla porównania podam, że posiadane przez policję mierniki do starego typu mierzyły maksymalnie sto do dwustu metrów. Tutaj mamy minimalną zasięg tysiąc metrów, czyli jeden kilometr. E, oprócz tego to urządzenie również będzie pomocne policjantom ruchu drogowego do e, wykonywania pomiarów na miejscach zdarzeń drogowych, gdyż e, mierzy odległości. Czyli e, policjant, który e, kiedyś widzieliśmy chodzącego policjanta z tak zwanym kółeczkiem mierzącym te wszystkie odległości, e, odchodzić będzie pomału do lamusa, natomiast będziemy wykorzystywali ten laserowy miernik prędkości właśnie do również tego typu rzeczy.
Służy, żebyście nie biegali i najmniej mogli w ogóle wykorzystać z niego, bo to jest najważniejsze mądrości.
Ja też bym sobie tego życzył, żeby jak naj...
Ale dzisiaj słyszę, że jak jechałem, to już tym nowy, na Nowym Świecie, między Nowym Światem a Cigadzicami znów się rozwalili, co nie?
Tak, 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 tak.
No, i to, to także to jest właśnie.
Dziękuję, panie komendancie.